Lekarz może zbadać Cię na różne sposoby. Obejrzy gardło przy użyciu szpatułki, dotknie Twojego brzucha dłońmi, osłucha stetoskopem albo sprawdzi źrenicę latarką. Ale czy wiesz, że jest również metoda, która pozwala bezboleśnie zajrzeć do wnętrza Twojego ciała?
Mowa o USG, czyli ultrasonografii. USG gości w coraz większej liczbie gabinetów lekarzy rodzinnych i poradni, stając się stetoskopem XXI wieku.
Choć dla niewprawionego oka to czarno-biały chaos na monitorze, to przy odrobinie praktyki można z niego zaskakująco wiele wyczytać.
Jak działa USG? Co pozwala zobaczyć i kiedy może uratować życie?
Oglądajcie!
Oglądajcie!
Prekursorami USG są nietoperze i delfiny. Emitują one ultradźwięki, czyli dźwięki o tak wysokiej częstotliwości, że ludzkie ucho ich nie słyszy. Fala dźwiękowa rozchodzi się wokół zwierzęcia i odbija się od położonych na jego drodze przeszkód. Następnie to ultradźwiękowe echo jest interpretowane przez mózg, tworząc dokładną mapę otoczenia.
Tak samo działają aparaty USG. Ultradźwięki emitowane są przez głowicę i następnie wpadają w gęstwinę ludzkich tkanek, płynów, tłuszczów, narządów i mięśni. Następnie odbijają się od nich i wracają do detektora w głowicy, który przetwarza je na obraz.
Czarne, szaro-czarne, szare, jasno-szare, białe, białawe. Na pierwszy rzut oka to piksele, jednak precyzyjniej to zwizualizowane dźwięki, które odbiły się od tkanek i wróciły do aparatu.
Jeśli zastukasz na przykład w metalowy uchwyt, usłyszysz inny odgłos niż jak zastukasz w plastik. Na tej samej zasadzie echa różnych tkanek będą brzmiały dla ultrasonografu inaczej i w zależności od tego brzmienia przybiorą na ekranie inny odcień.
Fala ultradźwiękowa emitowana przez głowicę wpada w ludzkie ciało. W momencie, gdy trafia na granicę między tkankami o różnej gęstości, część z niej odbija się i wraca do głowicy. Im różnica między gęstością tkanek jest większa, tym więcej echa wraca do detektora w aparacie USG. Ściana naczynia krwionośnego jest gęstsza od krwi, która je wypełnia, stąd na ekranie aparatu będzie jaśniejsza.
Obraz powstający na ekranie USG jest obrazem 2D, przekrojem powstającym w miejscu przyłożenia głowicy.
Co zobaczylibyśmy na ekranie po przyłożeniu do pączka głowicy w taki sposób?
Jak pamiętacie, ultradźwięki ulegną odbiciu na granicy tkanek, lukru i ciasta, a potem na granicy ciasta i nadzienia. Odbita fala powróci do aparatu USG, który na podstawie czasu odbicia i natężenia powracającej fali wyświetli nam obraz.
Obraz przekroju pączka w taki właśnie sposób. Podobnie zadziała to z jamą brzuszną pacjenta, jednak zanim do niej przejdziemy, pamiętajmy, by najpierw...
Koniecznie użyć wodnistego żelu, który ma gęstość podobną do tkanek pacjenta. Umieszczając go między głowicą a skórą pacjenta, już na starcie zmniejszamy ryzyko, że część ultradźwięków zostanie odbita.
USG to narzędzie nieznające ograniczeń i można wykorzystać je do badania dowolnej struktury ciała, od czubka głowy po same stopy. Choć może się tego nie spodziewaliście, to za pomocą USG można zajrzeć do mózgu. Najlepiej widoczne są mózgi noworodków, bo można spojrzeć do nich przez ciemiączka, czyli fragmenty czaszki, w których kości się jeszcze nie zarosły. Z czasem kości naszych czaszek całkowicie się zrastają i choć są trudniej przepuszczalne dla ultradźwięków, to przykładając głowicę w miejsca, gdzie są najcieńsze, na przykład w okolicy skroni, nadal można ocenić fragmenty mózgu i przepływ krwi przez znajdujące się w środku naczynia krwionośne.
Tam, gdzie narządy nie są przysłonięte przez kości i znajdują się bliżej powierzchni skóry, narząd widać lepiej. Dobrym przykładem jest znajdująca się poniżej głowy, bo na szyi tarczyca, która już bardziej kojarzy nam się z ultrasonografią. Za pomocą USG można dokładnie ocenić strukturę całego narządu i stwierdzić, czy znajdują się w nim jakieś nieprawidłowości, np. guzki, które mogą być przyczyną nadczynności tarczycy. Jeśli zajdzie taka potrzeba, to pod kontrolą ultradźwięków można też nakłuć taki guzek i pobrać jego fragment do badania w celu oceny pod kątem nowotworu.
Zjedźmy jednak niżej, do klatki piersiowej. Badaniem najczęściej kojarzonym z jej diagnostyką jest prześwietlenie. Jednak tak samo jak oglądamy ją przy pomocy promieni rentgenowskich, tak samo możemy zajrzeć do niej przy pomocy ultradźwięków. Pewną przeszkodą dla nich mogą być żebra, jednak dzięki różnym kształtom głowic możemy się między nie wpasować, zajrzeć do środka, by obejrzeć serce i płuca. Zdrowe płuca, jako że wypełnione są przede wszystkim powietrzem, nie są spektakularnym widokiem, bo fala akustyczna nie ma specjalnie się od czego odbić. Inaczej sprawa wygląda, kiedy z płucami dzieje się coś niedobrego. Trafiające na płyn czy ogniska zapalne ultradźwięki mają wtedy się od czego odbić i wracając do głowicy dają różne charakterystyczne obrazy.
W klatce piersiowej znajduje się też serce. Jego badanie za pomocą ultradźwięków zwyczajowo nazywamy echem serca i najczęściej wykonują je kardiolodzy, dedykowaną temu głowicą. Pozwala ona ocenić nie tylko wielkość struktur serca, czyli komór i przedsionków, ale także zobaczyć ich pracę, ocenić siłę skurczu, a nawet szczelność każdej z zastawek.
Poniżej klatki piersiowej znajduje się jama brzuszna, która jest rajem dla ultradźwięków, dla których jej narządy są bardzo łatwo dostępne. Jedyne, co może je przesłonić, to gazy, dlatego w miarę możliwości prosimy pacjentów, żeby przed badaniem pozostali na czczo. W brzuchu znajduje się wątroba wraz z pęcherzykiem żółciowym. W USG możemy ocenić ich wygląd, wielkość i łączące je drogi żółciowe. Możemy też obejrzeć, czy w pęcherzyku nie zebrały się przypadkiem kamienie lub czy nie uległ on zapaleniu.
Ocenić możemy też nasze największe naczynie krwionośne, czyli aortę, która leży wzdłuż kręgosłupa i przebiega dokładnie przez sam środek jamy brzusznej. Dzięki ultradźwiękom możemy dokładnie zmierzyć jej średnicę i wykryć jej poszerzenie, zwane tętniakiem.
Wykryte tętniaki aorty można albo obserwować, albo zapobiegawczo operować. Żeby istotnie zmniejszyć śmiertelność spowodowaną ich pęknięciem, wystarczy raz w życiu po 65. urodzinach wykonać USG aorty, które stało się tak zwanym badaniem przesiewowym.
Przy użyciu USG ocenić możemy też nasz układ moczowy i to, czy nie doszło w nim do problemów z hydrauliką, czyli zastojem moczu. Jeżeli pęcherz jest wypełniony, no to ocenić możemy jego ściany, ale zajrzeć możemy też do nerek i upewnić się, czy nie pojawiła się w nich jakaś niepokojąca zmiana. W badaniu USG jamy brzusznej można zauważyć guzy nerki i wykryć potencjalnego raka na długo przed tym, zanim pojawią się jakiekolwiek alarmujące objawy. A czym wcześniejsze jego wykrycie, tym zwykle większe szanse na wyleczenie.
USG świetnie sprawdza się też w badaniu ginekologicznym do oceny narządów położonych w miednicy, czyli macicy i jajników. Badanie to można wykonać zarówno przezbrzusznie, jak i od wewnątrz, za pomocą specjalnej głowicy, którą pacjentka jest badana przez pochwę. Jak zapewne wiesz, USG jest też najlepszą metodą do oceny rozwijającego się w macicy płodu. W ciąży w macicy znajduje się dużo dobrze przepuszczającego ultradźwięki płynu, dzięki któremu lekarz może dokładnie ocenić pracę serca płodu, rozwój mózgu, kości, położenie narządów czy długości struktur, na podstawie których możemy szacować wiek płodu.
No i na koniec nogi, czyli USG żył i tętnic kończyn dolnych, dzięki któremu możemy na przykład potwierdzić lub wykluczyć zakrzepicę, czyli zatkane naczynia żylne. Podczas badania możemy też obejrzeć tętnice pacjentów, szczególnie tych obciążonych przez cukrzycę lub miażdżycę, sprawdzając, czy krew płynie przez nie prawidłowo.
Powoli wchodzimy w czasy, w których wykorzystanie USG ogranicza jedynie fantazja tego, kto je wykonuje. I warto pamiętać, że nie zawsze muszą być to radiolodzy. Chirurdzy pod kontrolą USG mogą nacinać ropnie, interniści drenować wodobrzusza, a ratownicy medyczni i pielęgniarki zakładać wenflony w trudno dostępnych żyłach.
Lekarze medycyny ratunkowej używają go u pacjentów po urazach, żeby wykluczyć krwawienie do klatki piersiowej czy brzucha, a anestezjolodzy, wspomagając się USG, nakłuwają duże naczynia i zakładają dostępy naczyniowe.
Użycie USG znacząco zwiększyło bezpieczeństwo wszystkich tych procedur, które jeszcze jakiś czas temu były wykonywane bez niego, kończąc się większą liczbą powikłań czy opóźnieniami w leczeniu.
Jak widzicie, USG jest narzędziem, które pozwala głębiej spojrzeć na pacjenta i często na czas wykryć groźne patologie, takie jak tętniak aorty brzusznej czy guz nerki. Dzięki temu szybciej, zanim pojawią się jakiekolwiek objawy, lekarz może skierować cię na leczenie, no i być może uratować twoje życie.
No i na koniec, jeśli kiedykolwiek będziesz mieć wykonywane USG, to pamiętaj, że nie zawsze da się w nim wszystko zobaczyć. Czasami jakiś narząd zostanie przysłonięty przez gazy w jelitach, innym razem fala ultradźwiękowa może odbić się pod niewłaściwym kątem, no i nie pokazać wszystkiego.
Dzięki za obejrzenie odcinka. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania na temat USG, to zadaj je w komentarzach. A tymczasem do zobaczenia!
Do zobaczenia!